Witam Cię. Zatrzymaj się. Ja to Andrzej Machera, a to jest Rola Taty. W tej przestrzeni będziemy eksplorować najróżniejsze tematy i zagadnienia dotyczące świadomego rodzicielstwa. Za chwilę zaczynamy. Witam. Andrzej Machera. Rola Taty. Ten materiał chciałbym poświęcić zagadnieniu samouszkodzeń, albo jeżeli wolicie inną terminologię, samookaleczeń. Samouszkodzenia bądź samookaleczenia. Najczęstszym wątkiem, jaki jest realizowany przez dzieci, czy później nastolatki, nadal to są dzieci, natomiast już wchodzą w inny etap rozwojowy, to są nacinania, czyli mówiąc potocznie cięcie się. I możemy wyodrębnić przynajmniej dwa rodzaje. Dwa rodzaje, podkreślam. Dwa rodzaje nacięć. Pierwsze, te, które są widoczne, łatwo dostrzegalne, łatwo zauważalne. Czyli jest to najczęściej realizowane przez dziecko czy przez nastolatka w miejscu, które można dosyć łatwo i dosyć prosto zauważyć. Gdzie to jest realizowane? Ano mianowicie najczęściej na wysokości ramienia, a dokładnie przedramienia, pomiędzy stawem łokciowym i nadgarstkowym. No, to jest miejsce, że tak powiem, bardzo najczęściej eksponowane. Więc to jest pierwsza kategoria nacięć. Druga kategoria, podkreślam, druga kategoria, to samookaleczenia czy samouszkodzenia takie, które dużo trudniej jest zauważyć, zaobserwować i zweryfikować. To są samookaleczenia w miejscach nieco bardziej ukrytych, czyli tak zwane niejawne. Gdzie najczęstsze są te uszkodzenia? Gdzie to realizują dzieci, gdzie to realizują nastolatkowie? Ano w miejscach, które są bardziej intymne. Wewnętrzna strona ud, pierwsze miejsce. Drugie miejsce pod kolanami, czyli w zgięciu stawu kolanowego po wewnętrznej stronie. I trzecie, takie też dosyć typowe miejsce, na plecach, w okolicach nerek.
Ktoś spyta, dlaczego tam? Ano właśnie dlatego, że są to miejsca, które z reguły mamy zakryte. I tylko my, jako jednostki, jako ludzie, mamy do nich dostęp. Nawet rodzic rzadko kiedy, na pewnym etapie już rozwojowym, nie widzi swojego dziecka. Czy to właśnie na plecach, czy to na udach, czy to nawet w zgięciach kolan. No bo można to maskować, wiecie, ubieramy długie spodnie, dziewczyny długie sukienki, jeżeli takowe noszą, czy długie spódnice. Najczęściej jakieś bluzy, jakieś inne rzeczy, które zakrywają te części ciała. Więc bardzo łatwo można to ukrywać. Bardzo łatwo można to maskować. Oczywiście też zdarzają się nacięcia na brzuchu. To też zdarzają się takie, a nie inne formy uszkodzeń. Natomiast to, o czym Wam powiedziałem, czyli pod kolanami, wewnętrzna strona ud i na plecach w okolicach nerek, to są takie typowe miejsca tak zwanego niejawnego samookaleczania się. I teraz przejdę do wątku, dlaczego w ogóle to jest realizowane, dlaczego dzieci to robią, nastolatki, dlaczego to robią. Ano dlatego, że przeżywają swój własny ból wewnętrzny, mentalny, psychiczny, tutaj, w głowie, w uczuciach, w emocjach, w sercu, w przeżywaniu tych różnych swoich stanów emocjonalnych. Nie umiejąc sobie z nimi poradzić, sięgają po taki, a nie inny skrypt zachowania. Tenże wątek samouszkodzenia ma im dać swoistą równowagę, a przynajmniej pozór tej równowagi. Bo oto jeżeli nie mogę kontrolować bólu emocjonalno-uczuciowego, moich stanów emocjonalnych, to sięgnę po takie narzędzia, po takie metody, które mi przywrócą możliwość kontroli. Więc ból fizyczny, jaki sobie mogę zadać, jest poniekąd właśnie formą kontroli i przywracania tej wątłej równowagi. Bo oto czując ten fizyczny ból, ja nad nim panuję, ja go kontroluję. Bólu psychicznego w żadnym razie nie kontroluję. A fizyczny mogę. Dlatego jest to chęć przywrócenia kontroli. I stąd jeden z powodów, dla których właśnie to realizują dzieci.
Drugim, bardzo często też skorelowanym, czyli połączonym z tym pierwszym powodem, jest to, że jeżeli wasze dziecko tnie się na przedramionach, to wręcz wrzeszczy o to, abyście na nią czy na niego zwrócili uwagę, bo nie radzę sobie, więc zauważ mnie, dostrzeż mnie. I rodzic ma szansę właśnie to uczynić. Oczywiście ktoś powie, że to jest radykalna formuła, radykalny sposób. Bez dwóch zdań. Bez żadnej dyskusji. To jest jasne. Natomiast dziecko nie ma innego sposobu, nie ma innego pomysłu, jak zwrócić twoją uwagę. I gdy wybiera ten pierwszy model, czyli jawne okaleczenia, tak jak już powiedziałem, w obrębie przedramienia, to można powiedzieć, że jesteście wygranymi rodzicami. Bo jednak to dziecko chce, żebyście to zauważyli. Żebyście zauważyły wy jako mamy, czy zauważyli wy jako tatowie, to cierpienie dziecka. Natomiast jeżeli twoje dziecko tnie się w sposób bardziej skryty, bardziej niejawny, w tych miejscach, o których mówiłem, tych bardziej intymnych, tych bardziej zakrytych, niedostępnych, to twoje dziecko chce cierpieć w milczeniu. Chce przeżywać swoje smutki, rozterki, żale na swój sposób. I wara tobie, mamo czy tato, od tego, bo to jest moje. Dlatego bądźcie ostrożni, empatyczni, towarzyszący. Bacznie słuchajcie, obserwujcie swoje dzieci. Ponieważ samouszkodzenia są wypadkową. To się dzieje post factum, to się dzieje po. Wcześniej, drodzy Państwo, dzieci wysyłają sygnały. Więc proponuję, zalecam, kibicuję. Swoje radary tak zaprogramujcie do tego, żebyście widzieli, słyszeli i adekwatnie reagowali na swoje dzieci. Cały czas kibicują. No, widzicie jedną ręką, bo druga jest nie w pełni sprawna, stąd taki anturaż. Do zobaczenia.